Pracujesz na stanowisku prezesa, członka zarządu, dyrektora, a może jesteś właścicielem, właścicielką firmy? Jeśli tak, to szkolenie jest dla Ciebie. A gdy je ukończysz, zarządzanie będzie znaczyło coś zupełnie innego niż dziś. Pokażemy Ci, jak wykorzystać osiągnięcia neuronauki oraz neuroplastyczności mózgu w zarządzaniu i zmienić tak kierowanie ludźmi, by zamienić motywację zewnętrzną pracowników na motywację wewnętrzną. A dodatkowo zadbać o dobrostan psychiczny swój i swoich pracowników w naszych niepewnych czasach. Dziś zmieniła się definicja pracy, także stosunek pracowników do niej, szczególnie generacji Z. Ludzie nie chcą mikrozarządzania, chcą być sprawczy i czerpać z pracy nie tylko pieniądze, ale też satysfakcję. Neuroleadership Academy to jedyny w Polsce program rozwoju, który pokazuje, jak w praktyce wykorzystać wiedzę mózgu w biznesie. Podczas szkolenia nauczysz się po pierwsze, jak działa ludzki mózg i jak tę wiedzę przełożyć na lepsze zarządzanie i zwiększenie efektywności na poziomach lider, zespół, organizacja. Po drugie, jakie neuronarzędzia i checklisty gotowe do natychmiastowego wdrożenia możesz zastosować w swojej pracy, jeszcze w trakcie trwania programu. Po trzecie, na czym polega przełomowy model przywództwa transformacyjnego i jak dzięki niemu inspirować innych do osiągania lepszych wyników. Po czwarte, jak lepiej zrozumieć wewnętrzne motywacje i potrzeby pracowników, dzięki czemu będziesz delegować zadania właściwym osobom i planować satysfakcjonujące ścieżki rozwoju. Dzięki ICAN Neuroleadership Academy wprowadzisz nowe metody zarządzania, które pogodzą cele pracowników z celami firmy, a nade wszystko przełożą się na efektywność ludzi i zyski. Jeżeli temat neurozarządzania zainteresował Cię i chcesz go pogłębić, zapraszam do kontaktu. Porozmawiajmy o szczegółach udziału w programie rozwojowym i pokażę Ci, jak szybko jesteś w stanie zostać neuroliderem i jakie korzyści dzięki niemu osiągniesz.